Drogie osoby, nazywam się Monika Pacyfka Tichy, jestem z Fundacji Lambda Polska i w imieniu tej fundacji oraz wszystkich grup organizatorskich chciałam Was powitać na rozpoczęciu pierwszego dnia widoczności, ogólnopolskiego Dnia Widoczności Osób Transpłciowych w Polsce. I przyznam się, że troszkę bardzo będę Was prosić o pewną wyrozumiałość, bo pomysł pierwotny był taki, żeby zrobić po prostu manifestację, demo, nie? Zresztą będzie manifestacja o 18:30 na Placu Wolności. No ale tak sobie pomyślałam, że trzeba by zrobić demo w temacie właśnie osób trans, bo temat jest podgrzewany z niewłaściwej strony. No a teraz się okazuje, że mamy tutaj 20 ponad wydarzeń, które się dzieją równolegle w wielu miejscach. I to jest skutek reakcji na informację, że taka akcja będzie, co oznacza, że chyba ona była potrzebna. I pozwólcie, że może nie swoim głosem, tylko głosem Milo Mazurkiewicz, której portret tutaj mamy, powiem to, co Milo mówiła na swoim pierwszym wystąpieniu publicznym z okazji Dnia Widoczności Osób Transpłciowych. I to było takie małe demo w Warszawie w 2019 roku, na którym było, nie wiem, może 30 osób, które przyjechały z różnych miast. I Milo wtedy powiedziała, że czuje się, jakby państwo było właścicielem jej genitaliów. Że cokolwiek chce zrobić ze swoim ciałem, musi mieć na to mnóstwo jakichś certyfikatów, pozwoleń, musi się o to ubiegać, chodzić, prosić od jakichś osób z tytułami, z funkcjami i nie może o tym samodzielnie zadecydować. I jest to sytuacja moim zdaniem i chyba nas wszystkich skandaliczna, że administracja rządowa czuje się właścicielami naszych ciał na bardzo wiele sposobów, ale jak już być może wiecie albo się dowiecie dzisiaj, ten, który dotyczy osób transpłciowych, jest szczególnie drastyczny i szczególnie śmiercionośny, ponieważ według danych, które posiadamy, 2/3 do 3/4 samobójstw, prób samobójczych i realnych samobójstw w Polsce wśród osób do 18 roku życia dotyczy osób queerowych, z czego większość osób transpłciowych. Czyli osoby transpłciowe, które stanowią poniżej 1% społeczeństwa, są ponad połową suicydentów niepełnoletnich i młodych.
I ten skok, który ma miejsce od właśnie 2019 roku, tych zjawisk, nie jest przypadkowy, tylko jest kwestią tego, jaki jest klimat wokół tematu, jakie są wokół tematu działania rządu i innych organów władzy, takich jak Kościół. Przepraszam za bezpośredniość. Więc chciałabym, żebyśmy wszyscy pamiętali i pamiętały jedną kluczową rzecz, że to, co czujemy, jest ważne. Że jeżeli cierpimy, to mamy prawo do tego cierpienia i mamy prawo domagać się od naszego otoczenia, żeby to nie one było gotowe na nas, żeby to nie one domagało się tego, że my mamy być tacy, jak ono jest gotowe. Tylko każdy z nas ma prawo żyć swoje życie, bo my je żyjemy. Nie mama, nie tata, nie psycholog, nie lekarz, nie ksiądz, nie prezes, nie nikt inny, tylko my. I w tym miejscu chciałabym bardzo podziękować wszystkim osobom, które się tu pojawiły i poprosić o wystąpienie, o skierowanie do nas kilka słów. Doktorkę Sylwię Spurek, posłankę do Parlamentu Europejskiego, wiceprzewodniczącą Komisji Praw Kobiet i Równouprawnienia. Sylwia była też zastępczynią Rzecznika Praw Obywatelskich. Jest jedyną posłanką do Parlamentu Europejskiego z Polski, która popiera wszystkie postulaty społeczności LGBTQIAP+. Zapraszam, Sylwia.
Dzień dobry. To jest strasznie ważny dzień. Po raz pierwszy organizowany w moim Poznaniu Dzień Widoczności Osób Transpłciowych. Dlatego spisałam sobie to, co chcę powiedzieć, ale nie bójcie się, będę mówiła bardzo krótko. Niczego nie musicie, dlatego ja nie będę mówiła wam, że coś musicie, ale jeżeli możecie, jeżeli chcecie i jeżeli potraficie, walczcie o swoje prawa, o prawa swoich przyjaciół i przyjaciółek. Walczmy razem i mierzmy wysoko. Wysoko stawiajmy poprzeczkę przed każdym politykiem i każdą polityczką, włączając to Spurek oczywiście. Wyznaczajmy ambitne cele, oczekujmy zmiany. Tu i teraz. Nie zgadzajmy się na tłumaczenia i strategie w stylu to jeszcze nie ten czas, musicie poczekać.
To samo przez lata w Polsce, jak wiecie, słyszały kobiety. Kiedy tylko walczyły o swoje prawa, słyszały, to jeszcze nie ten czas. I wiemy, jak się to skończyło. Zawsze było coś. Transformacja, zaciskanie pasa, wejście do Unii, układanie się z Kościołem, kryzysy ekonomiczne i zawsze słyszałyśmy, to jeszcze nie jest ten czas. Mijały lata, a Polska nie stawała się ani bardziej równościowa, ani bardziej demokratyczna. Teraz znowu w najbliższych miesiącach będziemy słyszały i słyszeli, że to jeszcze nie jest ten czas. Usłyszymy najpierw odsunięcie PiS od władzy, potem czas na zmiany i na prawa człowieka. Dlatego wszyscy i wszystkie głośno, odważnie i bez kompromisów powinniśmy i powinnyśmy powtarzać: nie ma praworządności bez równości. Nie ma i nie będzie państwa prawa bez poszanowania fundamentalnych praw osób transpłciowych. Kiedy partie polityczne, kiedy kandydaci, kandydatki będą zabiegać o wasze głosy, pytajcie, co zrobią w Sejmie i w Senacie dla osób transpłciowych. Kiedy będą zabiegać o wasze głosy, pytajcie, kiedy złożą projekt ustawy znoszący barbarzyński system uzgodnienia płci, oparty na kodeksie postępowania cywilnego, który zobowiązuje was do pozywania własnych rodziców, żeby uzgodnić płeć. Pytajcie, co zrobią, żeby procedury medyczne związane z uzgodnieniem płci były w 100% refundowane przez państwo, żeby lekarze i lekarki mieli odpowiednią wiedzę i doświadczenie, żeby nie wiktymizowali osób transpłciowych. Pytajcie, co zrobią, żeby szkoła stała się szkołą empatii, równości i szacunku. Żeby przyszli nauczyciele i nauczycielki uczyli się o prawach człowieka. Żeby byli gotowi stać na straży praw człowieka. Bo w szkole nie ma miejsca na homofobię i transfobię. A wiemy, że homofobia i transfobia jest w polskich szkołach. Nie dajmy sobie też przypinać łatki radykałów i radykałek. Nie dajmy sobie wmówić, że nasze postulaty są nieważne, naiwne, oderwane od społecznej akceptacji. Bo radykalni są ci, którzy łamią prawa człowieka. To jest radykalne, łamanie praw człowieka. Naiwni są ci, którzy uważają, że nowoczesna demokracja może działać bez równości i szacunku. Oderwani są ci, którzy myślą, że nowoczesne społeczeństwo może działać w kulturze wykluczenia i przemocy.
Bardzo dziękuję organizatorom i organizatorkom pierwszego dnia widoczności osób transpłciowych. To jest dla mnie strasznie ważne, że mogę tutaj dzisiaj być. Uważam, że każdy polityk i polityczka, kto uważa się za sojusznika i sojuszniczkę osób transpłciowych, powinien tutaj być i bardzo się cieszę, że jest tutaj też posłanka Agnieszka. Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, więc nie jesteśmy same, nie jesteście same. Dziękuję, że nie jest wam wszystko jedno, że walczycie o prawa osób transpłciowych, że to organizujecie. I pamiętajcie, że zawsze będę waszą sojuszniczką, tak jak zawsze byłam waszą sojuszniczką. Jako urzędniczka, akademiczka, zastępczyni Rzecznika Praw Obywatelskich, teraz jako posłanka do Parlamentu Europejskiego. Dobrych debat, dobrych rozmów, dobrego czasu w naszym Poznaniu. Dziękuję bardzo. A teraz poprosimy Monikę Tichy o powrót do organizacji tego dnia.